Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj. Dzisiaj prezentuję Wam Nissana Murano Z52. Dane techniczne tego samochodu już znacie, więc nie będę Was nimi przynudzał. Oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Wam samochód z jak najbardziej prawdziwej strony oraz oczywiście podkreślić jego wyposażenie, ponieważ jest to najbogatsza wersja Platinum. Zatem ruszajmy. Oczywiście na samym początku zaczniemy od samego przodu. Mamy tutaj oczywiście światła LED do jazdy dziennej, halogeny, kamery 360, pierwsza z nich umieszczona tutaj w grillu, dwie kolejne pod lusterkami oraz oczywiście z tyłu w klapie mamy również oczywiście tempomat aktywny z odległościówką tak zwaną. Tutaj mamy radar. Obejdziemy sobie cały samochód dookoła. Oczywiście od razu rzucają nam się przepiękne alufelgi 20-calowe w bardzo dobrym stanie. Zobaczcie, jak obręcz tego koła wygląda. Oczywiście mamy tutaj również czujniki w oponach. Kamery, tak jak mówiłem, pod lusterkami. Cały samochód prezentuje się wyśmienicie. Oczywiście mamy tutaj bezkluczykowy dostęp oraz bezkluczykowe odpalanie tego samochodu. Z tyłu oczywiście światła LEDowe. Dwie potężne końcówki wydechu, oczywiście aktywne. Mamy tutaj silnik 3,5 V6 w gazie, o czym pewnie już wiecie, co wynika z ogłoszenia. Kolejna kamera, tak jak już mówiłem, umieszczona tutaj pod spodem. We wnętrzu zobaczycie, jak to wygląda naprawdę. Bardzo dużo chromu, który z czarnym kolorem pasuje wręcz idealnie. Cały samochód dookoła prezentuje się wyśmienicie. Lakier bez jakichś większych mankamentów. Jedyne, do czego tak naprawdę możemy się przyczepić w tym samochodzie, delikatne, naprawdę bardzo delikatne, zobaczcie, ryski na tym przednim zderzaku. I to by było na tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o mankamenty. Przebadamy sobie jeszcze raz każdy element blacharski. Zobaczcie. Czarny kolor z wysokim połyskiem, naprawdę świetnie prezentujący się wśród tych elementów chromowanych. Felgi oczywiście również dodają urok.
Samochód mamy teraz odpalony, zapewne nawet o tym nie wiecie. Silnik pracuje równo, bez żadnych szarpnięć. Jest to oczywiście najlepsza jednostka dostępna w tym modelu samochodu. Każdy użytkownik jest zadowolony z tego silnika. Jeśli chodzi o sprawy eksploatacyjne, wszystko wymieniane na czas. Samochód nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Jest oczywiście zarejestrowany, ubezpieczony, z ważnym badaniem technicznym, tak jak być powinno, oczywiście gotowy do jazdy choćby od zaraz. Myślę, że możemy sobie przejść do bagażnika. Mamy tutaj oczywiście elektryczne otwieranie tylnej klapy. Ogromny bagażnik, w którym mamy m.in. butlę gazową. Oczywiście po bokach delikatne schowki. Tak więc miejsca w tym samochodzie jest naprawdę sporo. Jak widzicie, haczyki na jakieś zakupy, na jakieś przedmioty, które tylko i wyłącznie chcecie sobie włożyć. Mamy oczywiście wejście zapalniczki. Bardzo fajna opcja, składanie foteli rączką. Możemy złożyć tak wszystkie fotele w takiej proporcji, jak widzicie, 2 do 1. Tym przyciskiem elektrycznie fotel wędruje nam do góry z powrotem na swoje miejsce. Zamykanie klapy oczywiście jeden przycisk. Zobaczcie, tutaj wszystko działa. Klapa działa fenomenalnie, nie zacina się, nie wydaje dziwnych odgłosów, tak więc wszystko jest w porządku. Z wyposażenia bardzo dużo, bardzo przepraszam, jeśli o czymś zapomnę. 4 elektryczne szyby, troszeczkę banalne, ale jest. Oczywiście fotele skórzane, cała tapicerka skórzana. Na tylnych fotelach mamy mocowania Isofix. Na samym środku mamy oczywiście również podłokietnik z miejscami na napoje i jakieś drobne przedmioty. Dwa tylne boczne fotele podgrzewane w dwóch płaszczyznach oraz wejście USB. Dwa nawiewy dla pasażerów z tyłu. Z tyłu oczywiście, jak i w całym samochodzie, podświetlenie ambientowe, co dodaje naprawdę bardzo fajny urok w nocy. Bardzo ładne wstawki. Rzucimy sobie okiem na deskę rozdzielczą. Tutaj się naprawdę dzieje, za chwilkę do niej przejdziemy. Oczywiście panoramiczny dach, za chwilkę również go uruchomimy, tak żebyście zobaczyli, że samochód jest w pełni sprawny.
Z prawej strony identycznie jak przed chwilą, wszystko na swoim miejscu, autko jest w 100% kompletne, nie brakuje nam tutaj żadnych przycisków. Tapicerka, tutaj wszystko fajnie, miękkie dla podłokietnika. I myślę, że możemy przejść na miejsce kierowcy, czyli tutaj, gdzie najwięcej się dzieje, tutaj, gdzie najwięcej czasu oczywiście spędzamy. Samochód ma przejechane, moi drodzy, 68 tysięcy kilometrów i tak naprawdę zobaczcie, jak wygląda miejsce kierowcy. Niewytarte, guziki wszystkie na swoim miejscu. Tutaj oczywiście elektryczne szyby, elektryczne lusterka, centralny zamek. Fotel kierowcy w pełni elektryczny, przód, tył, góra, dół, oczywiście oparcie, ściskanie, tutaj oczywiście lędźwie, również elektryczne. Co bardzo fajne, z funkcją zapisu w dwóch pozycjach. Tak nam to wygląda. Oczywiście mamy podgrzewaną kierownicę, ABS, SP, halogeny, otwieranie tylnej klapy. Bardzo fajne, że z tej pozycji również możemy złożyć tylne oparcia foteli. Tak jak przed chwilą je manualnie składałem, tak samo tym przyciskiem trzymamy i one z powrotem wracają na swoje miejsce. Autko oczywiście bardzo bezpieczne. Mamy również poduszkę powietrzną kolan kierowcy. Oczywiście kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, góra, dół, elektrycznie. Zobaczcie, wszystko tutaj działa. Przycisk od instalacji gazowej w bardzo fajnym miejscu, nie szpeci nam tutaj samochodu. Ja sobie pozwolę usiąść na miejscu jakże wygodnym. Jest to oczywiście miejsce kierowcy. Na desce oczywiście żadnych błędów, mnóstwo funkcji, między innymi mapa, komputer pokładowy, który możemy sprawdzić spalanie lub ilość, zobaczcie, przebytych kilometrów. 68 tysięcy kilometrów, powtórzę jeszcze raz. Przyciski od tempomatu, zobaczcie, odległościówkę, wszystko działa tak jak należy. Bardzo duży wyświetlacz, na którym również bardzo dużo funkcji możemy obsługiwać. Ekran jest również oczywiście dotykowy. Bardzo sprawnie on działa. Tak jak mieliśmy mapę, audio. Zobaczcie, tutaj się nic nie zacina. Wszystko jest na swoim miejscu. Teraz próbuję nas połączyć z telefonem. Co bardzo fajne, kamery 360, tak jak już wcześniej Wam powiedziałem.
Zobaczcie, ten ekran nie myśli, on od razu wykonuje takie polecenia, jakie mu zadamy. Oczywiście klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa, działa tak jak powinna. Podgrzewanie tylnej szyby, przedniej szyby, skrzynia biegów automatyczna, oczywiście tak jak mówiłem, bezkluczykowy dostęp do samochodu. Fotel kierowcy oraz pasażera podgrzewany oraz wentylowany. Wszystko działa. Delikatny schowek, bardzo ładnie wykonany, przyjemnym materiałem. Mamy tam wejście USB oraz wejście AUX. Co bardzo fajne, oczywiście mamy Apple CarPlay łączony przez właśnie to wejście USB. Jest on oczywiście sprawny, działa, zdjęcia macie pokazane w ogłoszeniu. Bardzo wygodny podłokietnik, zobaczcie, jak tutaj się pod palcem wszystko ugina, to właśnie świadczy o tym, że samochód jest wygodny oraz ten podłokietnik. Ogromny schowek, spokojnie 1,5 litrowa butelka nam tutaj wejdzie, nawet dwie. Wejście zapalniczki, oczywiście lusterko wsteczne fotochromatyczne, boczne lusterka mamy podgrzewane. Mamy miejsce oczywiście na okulary. I zobaczcie, tak jak mówiłem, jak teraz nam się tutaj robi jasno. Bez żadnych zgrzytów wszystko nam wyjeżdża, szyberdach się otwiera, chowa. Zobaczcie. Wyjdę, żeby Wam jeszcze pokazać, jaka przestrzeń tutaj nam się tutaj robi, jak bardzo rozjaśnia to wnętrze tego samochodu. Przejdziemy sobie jeszcze na miejsce pasażera, również bardzo wygodne. Tak jak mówiłem, podświetlenie ambientowe, teraz bardzo ładnie je tutaj widać. Oczywiście tutaj na dole również fotel pasażera również elektrycznie sterowany, bez żadnych wytarć, skóra jest w bardzo dobrym stanie. Zobaczcie, jeden, drugi fotel, ten ogromny podłokietnik, ogromny tunel naprawdę sprawia i podkreśla bezpieczeństwo tego samochodu. Przeogromny schowek tutaj pasażera. Zobaczcie, z lampką, podświetlany. I to by było na tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten samochód. Po więcej informacji oczywiście zapraszam pod numerem telefonu podanym w ogłoszeniu. Dużo wiecie o tym samochodzie. Możliwe, że o czymś zapomniałem, jeśli chodzi o wyposażenie. Dlatego warto zadzwonić, warto się dopytać o ten samochód. Egzemplarz naprawdę bardzo bogato wyposażony. Jest to wersja Platinum z bardzo małym, udokumentowanym przebiegiem. Oczywiście w razie pytań zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!